Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić wyzwanie Znajdź taranę.
Catch 'em all.
Także pierwsze, co musimy zrobić, to polecieć na kościane krańce. Po pierwszy artefakt, który znajduje się mniej więcej w tym domku. I do, trzeba po prostu wejść i tu będziemy mieli taki artefakt, go trzeba przeszukać. I już mamy pierwszy zaliczony. Drugi będzie dokładnie w tej chatce, znaczy albo za tą chatką, dokładnie w tym miejscu. O, i tu on jest, jak widzimy, taki sam, też trzeba go przeszukać. I ostatni artefakt jest w, tutaj na tej stacji benzynowej. Dokładnie tu, w tym rogu. Za tym drzewem. Oj, przepraszam, uderzyłem w mikrofon. Także przeszukujemy sobie go. A ja wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam do sto- zostawienia subskrypcji i łapki w górę pod filmem, jeśli wam pomogłem. Do zobaczenia. Cześć.